<laughs> Taki krótki filmik, jeszcze jeden z naszych kolegów, Andrzej Sobkowiak z zaprzyjaźnionego kanału, polecam, jeśli ktoś nie był, poprosił, żeby mu wrzucić, jak wyglądają moje strelicje. Przyjacielu, nie chce mi się już iść do szklarni, mam w domu kilka strelicji, dlatego dla porównania wrzucę Ci te moje i Nikolaj, i strelicję Reginę. Tutaj jest oczywiście Nikolaj i wydaje mi się, że masz rację. Te w szklarni mają takie bardziej obłe te liście, bardziej takie talerzowate. Natomiast tutaj dla porównania mam taką malutką Reginkę. I ona te liście ma rzeczywiście takie e, strzeliste, wydłużone w kształcie grotów. Tutaj jest kolejna taka mizerotka. To jest też strelica królewska. I ona też ma zdecydowanie dłuższe te liście. Tutaj jest kolejna strelicja Nikolaj. I wydawałoby się, że te liście są również takie bardziej lancetowate. Natomiast no nie mam pojęcia. Na pewno masz rację, bo z tego, co, co obserwuję Twój kanał, masz większe doświadczenie w hodowli roślin egzotycznych niż ja. Dlatego nie wypada mi się z Tobą nie zgodzić. Umówmy się tak, że jutro wrzucę jakiś filmik o samych tych strelicach, które mam w szklarni. Dzisiaj już jest zimno, nie chce mi się niestety wychodzić. Natomiast no, porównuję sobie te, które mam w domu w tej chwili. I rzeczywiście różnica w liściach tych strelicji, które mam w domu, a tych, które mam w szklarni, jeśli chodzi o Nikolaj, rzeczywiście jest, jest znacząca. Te, które w domu, mają takie liście bardziej wydłużone. Natomiast te, które są w szklarni, bardziej takie talerzowate. Miłego wieczoru życzę. Mam nadzieję, że, że o to Ci chodziło. Cześć.